Cześć, mówi Bartosz Zbozień. Postanowiłem zrobić kolejny film z ćwiczeniami po tym, jak zobaczyłem, że na maturze dość często pojawiają się tego typu zadania. Są to w miarę proste logarytmy, tak więc nie ma tam żadnych działań na logarytmach. Mimo to lepiej poćwiczyć, aby mieć pewność, że na maturze będzie dobrze. Pierwsze zadanie to logarytm o podstawie 1 czwarta z 16 to się równa x, do której potęgi należy podnieść 1 czwartą, aby otrzymać 16. Na oko widać, że 16 jest to to samo co 4 do kwadratu, ale po lewej stronie równania mamy 1 czwartą, a nie 4. Jak się tego pozbyć? Jak to zamienić? Trzeba sobie przypomnieć pierwiastkowanie i potęgowanie. Szybkie przypomnienie. Jeśli mam na przykład 1 drugą, to jest to dokładnie to samo co 2 do potęgi minus 1. 1 trzecia to to samo co 3 do potęgi minus 1. 1 czwarta to to samo co 4 do potęgi minus 1. Rzuca się w oczy prosty schemat, który można zapisać jako 1 nad a to się równa a do minus pierwszej. Tak więc zamiast 1 czwartą można wpisać 4 do potęgi minus 1. I to wszystko do potęgi x, a to się równa 16. 4 do minus 1 do x to jest to samo co 4 do minus x, a to się równa 16. Następnie zamienię 16 na 4 do kwadratu. Teraz, jeśli skupię się tylko na potęgach, to widać, że minus x to się równa 2, czyli x to się równa minus 2. Teraz rozwiążemy sobie zadanie z matury podstawowej z 2016 roku. Zadanie numer 2. Liczba logarytm o podstawie pierwiastek z 2 z liczby 2 pierwiastki z 2 jest równa. I mamy 4 podane odpowiedzi. Logarytm o podstawie pierwiastek z 2 z 2 pierwiastki z 2 to się równa x. Do której potęgi należy podnieść pierwiastek z 2, aby otrzymać 2 pierwiastki z 2. Naszym celem będzie doprowadzić to równanie wykładnicze do takiej postaci jak w poprzednim zadaniu. Postarajmy się sprawić, aby podstawa potęgi wyniosła 2. Najpierw jak pozbyć się pierwiastka? Krótkie przypomnienie, że pierwiastek z 8 to jest to samo, co 8 do potęgi 1 druga. Pierwiastek trzeciego stopnia z 8 to jest to samo, co 8 do potęgi 1 trzecia. Pierwiastek czwartego stopnia z 8 to jest to samo, co 8 do potęgi 1 czwarta. Widać schemat, który można zapisać wzorem. Pierwiastek n-tego stopnia z a to się równa a do potęgi 1 nad n. Tak więc pierwiastek drugiego stopnia z 2 zamieniam na 2 do potęgi 1 druga. A to wszystko do potęgi x. I to się równa 2 razy, i tutaj również pozbywamy się pierwiastka z 2, zamiast którego wpisujemy 2 do potęgi 1 druga.
Po lewej stronie mogę przemnożyć wykładniki potęgi. Mamy więc 2 do potęgi x drugich. Po prawej stronie wpiszę tu jedynkę dla ułatwienia. Można skorzystać ze wzoru, według którego można dodać wykładniki potęgi, a więc to się równa 2 do potęgi 3 drugie. Tym sposobem udało się doprowadzić do przyjemniejszej postaci. X drugich to się równa 3 drugie, czyli x to się równa 3. Oczywiście ten logarytm dało się policzyć w pamięci. Mimo wszystko warto było rozwiązać to zadanie krok po kroku, żeby zobaczyć schemat ich rozwiązywania. Dzięki serdeczne za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka.